Cześć kowboje i kowbojki!
Kowboje i kowbojki!
To ja, Wiktoria, i moja siostra
Weronika!
Witamy Was na naszym kanale Małe Kowbojki, czyli od zera do ranchera.
2, 3, 4, hole.
Z nami nauczy się wszystkiego o koniach od podstaw, bo wiedza to podstawa. Sprawdzimy dla Was najlepsze książki o koniach dla dzieci. I nie tylko! Będziemy karmić konie, będziemy czesać je i będziemy je pielęgnować, myć, a także czyścić stajnie i boksy.
Nevidno, však počítajte. 1, 2, 3. Hej. Medzi tým sa ona votrie, jasné.
Zobaczcie, jak kupujemy nasz pierwszy sprzęt jeździecki. Ale spokojnie, nie musicie na niego wydać fortuny. Pokażemy Wam, jak ubrać się w stylu kowbojskim fajnie i tanio. Będzie o ciuchach, kapeluszach i butach. No i pokażemy Wam też, jak zdobyć swoje pierwsze perełki kowbojskie. Podróżujemy po Europie, dlatego nie chodzimy do szkoły stacjonarnej, tylko uczymy się w domu.
Dzięki temu mamy więcej czasu na realizowanie naszej pasji. Aktualnie przebywamy na Słowacji i stąd będą nagrywane nasze przygody.
Czeka Was wiele szalonych niespodzianek i nie zapomnijcie przycisnąć przycisk subskrypcji na naszym kanale i dzwoneczka, żeby nie przegapić naszych szalonych przygód. Jak Wam się podobało, to kliknijcie kopytko. Uwaga, zagadka! Kto zauważył, co się zmieniło w trakcie odcinka? Nie chodzi o scenerię! Napiszcie w komentarzach!